Jeszcze przed premierą Stadium mówiłem, że ten tryb to będzie Absolute Cinema i absolutnie się z tego nie wycofuję. Overwatchowe Stadium to peak, jeżeli chodzi o content dostarczony przez deweloperów Overwatcha. I nie mówię tutaj o Overwatchu dwa, a o Overwatchu w całej okazałości. Niestety, premiera Stadium w mojej opinii nie była pełnym wydaniem. Wystarczy wspomnieć, że w grze mamy dostępnych osiem map, z czego w jednej grze potrafimy zagrać na siedmiu z nich. I sam fakt, że wystarczy, że ktoś spikuje Zarię, kiedy w przeciwnej drużynie jest D.Va, i tak naprawdę mamy po grze. Tak, Stadium ma swoje bolączki i w tym temacie zaczął już nawet powstawać film na nasz kanał. Całe szczęście, że finalnie nie powstał, ponieważ w dniu dzisiejszym byłby już nieaktualny. A szkoda, bo byłby to kolejny film z cyklu japingu na Blizzarda. Wiem, że takie filmy lubicie najbardziej, ale przechodząc do meritum. Przez ostatnie dni deweloperzy podprogowo, ale również bezpośrednio mówili, co niebawem zostanie do Stadium dodane. A tych nowości jest zatrzęsienie! Nowe postaci, tryb Unranked, custom game'y, nowe buildy, nowe tryby gry, nowe trialsy czy Draftpick. To już niebawem zostanie dodane do Overwatchowego Stadium. Ale to nie wszystko, nowości jest tak dużo, że nie mam bladego pojęcia, w co ręce włożyć. Dlatego nie przedłużajmy i zacznijmy już. A zaczynamy od nowych postaci, które wejdą na Stadium. Jeszcze w sezonie szesnastym, w mid-sezonie, do Stadium wejdzie Freya. Twórcy już jakiś czas temu powiedzieli, że chcą dodawać nowe postacie zarówno do głównego trybu gry, jak i do Stadium. Finalnie deweloperzy chcą dodawać nowe postacie do Stadium z półsezonowym opóźnieniem. Czyli w mid-sezon patchu, w którym wyszedł bohater, ten wejdzie do Stadium. Szczerze? Dobry ruch. Natomiast w przyszłych sezonach, jeżeli chodzi o nowe postaci, to będzie content stulecia, ponieważ w każdym sezonie do gry wejdą przynajmniej trzy nowe postaci. W sezonie siedemnastym będzie to Junkrat, Sigma oraz Zenyatta, a w sezonie osiemnastym Sojourn, Winston oraz Brigitte. A no i w sezonie osiemnastym wejdzie Aqua. Co za tym idzie, jeżeli deweloperzy będą chcieli wprowadzić nową postać zarówno do podstawki, jak i do Stadium w jednym momencie, to w sezonie osiemnastym możemy mieć aż czterech bohaterów na Stadium. W sezonie dziewiętnastym, cóż, tego wprost nie pokazano, natomiast na grafice widać Echo, Roadhoga, Doomfista, Baptista i Hanzo. Czy będą to następne postaci, które zostaną dodane do Stadium? Nie zdziwiłbym się, chociaż nie mogę tego na dzień dzisiejszy potwierdzić. Nie wiem, po ile postaci deweloperzy chcą po sezonie dziewiętnastym dodawać do gry, natomiast do sezonu osiemnastego zostanie dodanych aż siedem postaci, a jeżeli liczyć Aquę, to nawet osiem. Pamiętać również musimy, że dodanie nowej postaci to nie jest przeniesienie jeden do jeden z podstawki. Nowa postać to dwanaście nowych talentów, no i nowe przedmioty bohatera. Ciekawostka.
Społeczności udało się już zhakować strzelnicę Stadium i dodać do niej postaci z podstawki. Niestety te nie mają swoich przedmiotów ani talentów. Mimo to już teraz można powiedzieć, że jeżeli twórcy nie zmienią Tracer, no to będzie chodzącą bombą atomową. Ale to tylko dygresja. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, na jaką postać najbardziej czekacie na Stadium. U mnie to będzie Bab. A u was? Byli nowi bohaterowie, czas na nowe mapy. Tu sytuacja nie jest tak kolorowa jak w przypadku bohaterów. W sezonie siedemnastym zapowiedziano tylko jedną mapę push i jedną mapę kontroli. W sezonie osiemnastym kolejne dwie mapy, na które twórcy najprawdopodobniej jeszcze nie mają koncepcji. Na grafice przedstawione jest Road sześćdziesiąt sześć i Kings Row, nazwane nową mapą w Londynie. Natomiast do tych dwóch map przejdziemy jeszcze później, ponieważ są to mapy nowego trybu. W sezonie dziewiętnastym natomiast New China Map. I to wszystko, co wiemy. Podsumowując, przez następne kilka sezonów dostaniemy zaledwie pięć map, a to ich w Stadium brakuje najbardziej. Oczywiście nie można tutaj ganić Blizzarda, ponieważ dodanie nowej mapy jest o wiele trudniejsze niż dodanie postaci, której podstawy już mamy w grze. Naprawdę mam nadzieję, że Blizzard jeszcze czymś zaskoczy w tym temacie. No dobra, to wszystkie nowości, które będą się pojawiały na przestrzeni różnych sezonów, z wyjątkiem nowych All Stars Rewards, ale o tym już wiemy od dawien dawna, a w samym poście ich nie pokazano, więc to pomijam. Teraz czas wprowadzić chronologię. Sezon szesnasty jest już zamknięty, dlatego przejdźmy do sezonu siedemnastego. Na start coś, czego wam bardzo brakowało i coś, co nawet u nas w komentarzach się pojawiało, czyli unrankedy i crossplay. Fakt, że Stadium pojawiło się tylko w trybie rankingowym, sprawił, że znajomi na różnych platformach nie mogli ze sobą grać. Teraz to zostało rozwiązane po prostu trybem unrankingowym. Dodatkowo, jak podaje Overwatch Cavalry, tryb unrankingowy nie będzie składał się z formatu Best of seven, a Best of five, czyli do trzech wygranych rund. I bardzo dobrze. O ile na rankedach powinno walczyć się do końca, o tyle unrankedy są po to, żeby mieć fun. Jak mecz nie idzie, zakończmy go wcześniej. Czy natomiast w takim wypadku w trybie unrankingowym będzie dało się wybrać więcej niż trzy ulepszenia? Najprawdopodobniej nie, choć możliwe, że się mylę, to tylko mój domysł. Tak czy inaczej, zmiana bardzo na plus i prawdę mówiąc dziwię się, że od razu czegoś takiego nie wprowadzono. Wiele osób przez ten fakt odbiło się od Stadium, a bardzo szkoda, to naprawdę świetny tryb. Kolejna rzecz to coś, na czego brak narzekałem od samego początku Stadium, czyli Custom Gamesy. Stadium to tryb, w którym naprawdę można bardzo przyjemnie poeksperymentować, zagrać jeden na jeden, dwa na dwa, potestować wszystkiego rodzaju buildy czy kontry. Do dnia dzisiejszego takie coś było dostępne tylko na strzelnicy. Poza tym premiera Stadium to moment, w którym można było robić różnego rodzaju miksy, czy nawet turnieje. Zabrakło tego na start, ale pojawi się w sezonie siedemnastym, więc kto wie, może akurat uda się coś zorganizować. Chętnie bym coś takiego skomentował.
Napiszcie w komentarzu, co byście powiedzieli o takim przyjacielskim turnieju Overwatch Stadium. No i ostatnia i chyba najważniejsza rzecz, która zostanie wprowadzona w sezonie siedemnastym co do Stadium, czyli nowe buildy oraz buildy społeczności. Co do nowych buildów deweloperów, tutaj nie ma co się rozwodzić. Obecnie każda postać ma dwa predefiniowane buildy, którymi deweloperzy polecają nam iść na sam początek. W sezonie siedemnastym będzie ich więcej. Najprawdopodobniej każda postać dostanie trzeci build definitywny, którym będzie można zagrać. Ale, ale, to nie jest najważniejsze. Do gry wejdzie możliwość importowania oraz eksportowania swoich buildów, tak samo jak buildów społeczności. Najpewniej będzie to coś w rodzaju kodów społeczności, które będzie można zapisywać na swoim koncie. I przechodzimy do sezonu siedemnastego i od razu zaczynamy bangerem, który po raz kolejny stiltuje graczy Team Fortress dwa, ponieważ do Stadium wejdzie tryb Payload Race. O tym trybie już od jakiegoś czasu można było usłyszeć w community, choć bardziej były to pobożne życzenia niż faktyczne ogłoszenia. Teraz to ulegnie zmianie i w sezonie siedemnastym do Stadium faktycznie takowy tryb zostanie dodany. Oczywiście będą musiały zostać dodane nowe mapy, które będą pod ten tryb przystosowane. Nawet wiemy, jakie te mapy będą. Pierwsza będzie znajdować się na Route sześćdziesiąt sześć, a druga w Londynie. Na obrazkach dosłownie Route sześćdziesiąt sześć oraz Kings Row. Tak więc najpewniej te mapy nie są jeszcze gotowe. Budowa tych map będzie musiała być skomplikowana. Payloady będą się musiały w niektórych miejscach przecinać, w niektórych iść dosłownie koło siebie. Z drugiej strony powinny też znajdować się miejsca, które będą oddzielone od siebie, tak żeby drużyny musiały poświęcić czas na rotację do takowych miejsc, żeby zamiast skupić się na swoim payloadzie, skupić się na payloadzie przeciwnika. Bardzo ciężko jest mi w tym momencie opisywać, co takowy tryb powinien zawierać, ponieważ nigdy na takowym nie grałem. Dajcie znać w komentarzach, jak to było w Team Fortressie dwa. Następne w kolejności Trialsy. I będę szczery, ten podpunkt jest bardzo niejasny. Komunikacja w tym temacie jest tragiczna. Jak podaje Overwatch Cavalry, na początek meczu każdy gracz dostanie zestaw wyzwań, z którego będzie mógł wybrać swoje. Wyzwania te to najpewniej będą zabij X graczy, albo wyeliminuj przeciwnika tanka, albo wylecz X obrażeń. Jednak nie udało mi się dokopać do informacji, jakie nagrody za wyzwania zdobędziemy. Ani czy będą to nagrody w formie punktów Battle Passa, skinów albo tytułów, czy może będą to nagrody w grze. Naprawdę szkoda, że takie informacje nie zostały udostępnione, bo sam pomysł uważam za fajny. No i endorsementy, czyli krótko mówiąc, to co mamy w zwykłej grze, teraz będzie dostępne na Stadium. Tu warto wspomnieć, że obecnie nie jest to z jakiegoś powodu dostępne. Czemu to wejdzie dopiero w sezonie osiemnastym?
Nie mam bladego pojęcia. Jeżeli ktoś ma jakieś wytłumaczenie, to walcie w komentarzach śmiało, chętnie poczytam. I uwaga, po sezonie osiemnastym będzie grubo. Prawdę mówiąc, dalej niż sezon dziewiętnasty możemy już mówić o Stadium V dwa zero, ponieważ rzeczy, które zostaną dodane, wywrócą rozgrywkę do góry nogami. Pierwsze i najłatwiejsze do omówienia to system draftowy oraz potencjalnie system banów. O sytuacji pikowania Zaryi w D.Vę już mówiłem. Taki mecz zazwyczaj jest z góry skazany na porażkę. System draftowy pozwoli na przynajmniej częściowe wyeliminowanie tego problemu. Dajmy na to, nasz tank piknął D.Vę, enemy tank piknął Zarię. No to nasz D P S może wziąć Mei, żeby odcinać enemy Zarię od naszej D.Vy. To sprawia, że gra zaczyna się nie tyle w meczu, co jeszcze na ekranie wybierania postaci. Dodaje to system, którego tak bardzo potrzebujemy, żeby nie przegrać meczu już w pierwszej rundzie. A poza tym, czego nie ma przedstawionego na grafice, a co zostało poruszone przez deweloperów, bany postaci. I tutaj nie wiem, czy jest co mówić. Możliwe, że będzie to dokładnie ten sam system, co w przypadku obecnych rankedów. I oczywiście One Tricki znowu się wkurzą, że wola Boga, po co to wszystko? Dajcie grać mi moim Genjim albo moją Widow. Ech. O takich osobach wypowiadałem się już nieraz. Ludzie, proszę, nauczcie się grać czymś więcej niż ta jedna postać. Overwatch to gra drużynowa. Wielu z was o tym zapomina. Następnie kompletny nowy system przedmiotów. Po pierwsze, upgrade itemów. Będąc szczerym, to brzmi jak kompletny rework tego systemu. Obecnie możemy sprzedawać itemy za tą samą wartość, za którą ją kupiliśmy, więc takie upgrade'y robimy przez cały czas, nawet o tym nie myśląc. Sprzedajemy słabszy item, kupujemy nowszy item. Jeżeli system upgrade'ów wszedłby do gry, może to oznaczać gigantyczne zmiany w systemie kupowania takowych itemów. Możliwym jest nawet, że wszedłby system budowania itemów na wzór tego, co mamy w League of Legends. Czy do tego dojdzie? Nie wiem. W każdym razie zwykłe upgrade'y bez takich zmian nie miałyby dużego sensu. Chyba że chodzi o jakiś jeden przycisk, który jest quality of life na zasadzie możesz ulepszyć ten item, ale to no nie wiem, no jakoś nie ma sensu dla mnie. Natomiast za argumentem kompletnego reworku przemawia kolejny fakt ogłoszony na grafice, czyli consumables, czyli itemy do spożycia. Najprawdopodobniej będą to pojedyncze itemy, które można wykorzystać w jednej rundzie. Co za tym idzie, jeżeli mamy rundę piątą, to kupujemy jakiś przedmiot na rundę szóstą, który jednak po niej zniknie. Takie itemy będą mogły nam dawać zarówno boost do A D, A P, być o wiele tańsze i nie zajmować nam slotu, ale, tak jak mówiłem, działać tylko przez jedną rundę, po czym by znikały. Taki dodatek zdecydowanie doda głębi taktycznej. I wiem, o czym mówię. Uff.
Dobrnęliśmy do końca. Materiał nieco dłuższy niż zazwyczaj, ale jak sami widzicie, nowości do omówienia jest gigantyczna ilość. Tak naprawdę jest to content z następnych trzech i więcej sezonów, dlatego nie ma co się dziwić. Miejmy nadzieję jedynie, że nic się nie schędoży do tego czasu i że wszystko, co zostało zapowiedziane, faktycznie trafi do Stadium. Oczywiście w community już teraz pojawiły się głosy niezadowolenia, albo że to Stadium zaczyna przypominać Ligę Legend, albo po co nam w ogóle to Stadium. Tylko tutaj trzeba zadać sobie pytanie. Jeżeli Overwatch nie zmieni się w żadnym kierunku, to czy nie cofniemy się do fazy, w której to Overwatch był jebany za brak kontentu? Poza tym, jeżeli kogoś nie interesuje Stadium, główny tryb gry w dalszym ciągu jest rozwijany, dalej pojawiają się nowi bohaterowie, a ostatnia aktualizacja talentów z jednej strony zachowała ducha oryginału, a z drugiej dodała dużo od siebie. Tak więc naprawdę nie ma co narzekać. Wkroczyliśmy w nową epokę Overwatcha. Faktycznego Overwatcha dwa. Z mojej strony to wszystko, dzięki wielkie za oglądanie i pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał Aces.